Siemaneczko!
Siemaneczko, witajcie na kolejnej wyprawie, z tej strony MiczuMk.
I oto moto.
Dzisiaj zabierzemy was na wyprawę po Brutalu, więc trzymajcie się i oglądajcie.
Miejsce, które dzisiaj odwiedzimy, to zamieszkały jedynie przez bezdomnych Śląski Instytut Naukowy. Budynek ten powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i jego projektantem był Stanisław Kwaśniewicz. Sam instytut powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku i zajmował się badaniami dotyczącymi Śląska oraz popularyzowaniem wiedzy o śląskich ziemiach. Decyzją wojewody instytut zamknięto piętnaście lat po otwarciu ich siedziby, a budynek pozostawiono na pastwę losu. Budynek ten często jest nazywany bunkrem bądź betonowym klocem, głównie przez jego wygląd, jak i fakt, iż prawie cała jego konstrukcja utrzymuje się na betonowych filarach. Gmach poprzez wycięcia o ogromnej powierzchni, w których mieściły się parkingi, oraz spadzistemu dachu, w którym nie znajdziemy żadnego okna, sprawia wrażenie, że posiada tylko jedno użytkowe piętro. Tymczasem jest ich trzy. Wewnątrz znajdują się trzy klatki schodowe, z czego środkowa jest w zasadzie główną atrakcją gmachu. Obecnie, po wyburzeniu dworca, budynek jest ostatnim przedstawicielem brutalizmu w Katowicach.
No to jesteśmy już w środku. No, zwykłe pomieszczenie, malunki na ścianach. <clears throat>
Sufit w niezbyt dobrym stanie.
No, ale widać, że e, najpierw było rusztowanie i nawet się ostała deska, e, dzięki której wylewali tą e, no, beton na górze.
Be, be, wylewali beton.
Potem postawili kratkę i otynkowali to. I był taki podwieszany sufit.
No.
Dobra. To tak. No tu na, na, na dole to szybko przejdziemy, bo tu z tego co wiemy już nic nie ma. Są raczej schody. Po drugiej stronie jest to samo, tam.
To pójdziemy tymi schodami do góry, czy idziemy na główny hol?
Chodźmy tymi schodami. Wrócimy głównymi. <clears throat>
Mamy nadzieję, że w tym budynku nie jesteśmy sami oczywiście.
Dokładnie. O! <laughs> Tak, dobre sobie. Urbex. Tylko jak wszystkim wiadomo, urbex to nie wandalizm, czyli nie wolno pisać na ścianach.
Siana.
Takie mniejsze te. Może lepiej odejdźmy od tych okien, bo nie wiadomo, kto może nas zobaczyć.
Co, tu idziemy?
To nie wiem, chodźmy tu, zrobimy takie kółko.
Dobra.
Bo budynek właśnie jest podzielony na takie trzy segmenty i na każdym jest klatka schodowa właśnie. My się znajdujemy w jednym z nich, drugi jest na środku, a trzeci jest odbiciem lustrzanym tego, więc myślę, że nagramy se, nagramy na tym piętrze ten fragment, na wyższym piętrze drugą stronę, bo to jest odbicie lustrzane, nie?
No tak.
No a środek, środek i tak nagramy, więc
Może opowiedz coś o tym budynku.
to dokładnie. Tak? O, już skraplanie widać. Stalaktyty i stalagmit.
Stalagmity. <laughs>
No, a jesteśmy w zwykłym budynku. Ale widać, że budynek jest długo opuszczony, bo takie rzeczy się e, bardzo długo tworzą. No oczywiście pod spodem były parkingi i takie tam, więc nie będziemy tam schodzić. Dobra, a wracając do tematu, znajdujemy się w tak zwanym brutalu. No i właśnie jesteśmy w tym głównym, w głównej części budynku. Tam jest ta trzecia część, ale tu żeśmy nie wleźli w końcu.
Tylko mnie ciekawi właśnie, skąd się wzięła właśnie nazwa Brutal. Bo z tego co wiem, to ten budynek to był dawny Uniwersytet Śląski.
Dokładnie chciałem do tego dojść.
Ale skąd się właśnie wzięła nazwa Brutal?
Tutaj niegdyś e, znajdował się właśnie
O.
e, jeden z budynków uniwersytetu. No a obecnie budynek stoi
Opuszczone.
opuszczony. No <laughs> wybaczcie, że tak krążymy, ale budynek jest ogromny.
I łatwo jest się w nim zgubić.
No, dokładnie. O.
O Boże. To już chyba wiem, skąd ma nazwę Brutal, szczerze. Po jego stanie już widzę. Wow. No, schody robią wrażenie.
No. To główna klatka schodowa. I jakby co po niektórzy e, byli ciekawi i zauważyli pewną zależność, to w tym miejscu powstała nasza, nasz baner.
Miniaturka. Znaczy no miniaturka. Baner.
Baner kanału właśnie w tym miejscu.
Na kanale.
Dobra, no to idziemy tutaj, bo no tak jak już mówiłem, budynek jest...
O, patrz, nawet się zachowało, zachował się ten gumolit pod spodem.
No.
O.
Ale jak mówiłem, no budynek jest yy, odbiciem lustrzanym. Gratka dla perfekcjonalistów. Wszystko musi być symetryczne. No. A tu miejsca na gniazdka.
Hm.
Aha, tu jest takie pomieszczenie.
Miczu. Bo tutaj pranie jest powieszone.
Właśnie widzę pierwsza znajdźka, ubranie. Ale chciałem tu wejść <laughs> i powiedzieć dzień dobry za barem. <laughs>
<laughs>
Tak.
Na pewno taki sklepik może był.
Możliwe. Przez co tu w tym wielkim pomieszczeniu tu mogła być właśnie taka mini stołówka, ala jak to jest na uniwersytetach. To było prawdopodobne, mogło być prawdopodobne. Najprawdopodobniej.
Listy po obwodach.
No.
No i kolejne puste pomieszczenie.
Jak w całym budynku.
No, jak w całym.
Dlatego głównie to jest pustostan. O! I właśnie dlatego krążymy, bo tu właśnie jedno pomieszczenie rozbija się na trzy inne pomieszczenia, a wyjścia nie ma.
No i tak w kółko.
No. O!
O.
I oto moto.
No właśnie widzę. Ale nikogo tutaj na razie nie ma.
I obyśmy na właścicieli tych rzeczy nie natrafili, bo budynek ma złą sławę właśnie z owymi mieszkańcami, ponieważ krążą głosy, że owi mieszkańcy nie są zbyt przyjaźni. No.
Ale ile w tym prawdy, to sami się przekonamy.
<laughs> Obyśmy się nie przekonali.
<laughs> No w sumie.
O! No tu taka kolejna, druga, większa sala. Nawet...
No i patrz pod nogi jakby coś.
Tak. Bo właśnie tu, w niektórych miejscach, no zobaczycie to wyżej, e, można spaść kilka pięter w dół.
Więc trzeba uważać, ale tu właśnie chciałem zwrócić uwagę, że...
Wiesz co, tu są resztki parkietu, jak ja widzę. To tu musiała być jakaś sala wykła wykładowa, wykład wykładowa.
Tak, ale mogę dojść do sedna.
Jasne.
E, chciałem powiedzieć, że widać e, jeszcze zdobienia stropu, które się ładnie zachowały.
No. Zacnie bym powiedział. <laughs>
No. A tu masz swoją salę wykładową, można było się bić.
O.
Aikido. Dobra. Myśmy tam poszli. A tu wam chciałem właśnie pokazać, że budynek jest odbiciem.
Tutaj chyba jest toaleta, tu musiała być. Ale znicz. Hmm.
O, o.
O.
Tak.
Co o tym myślisz? Może lepiej stąd chodźmy.
Myślę, że nie powinniśmy się znaleźć w tej sali.
To idziemy wyżej teraz. Czy tam idziemy? Może tam prosto jeszcze chodź. Tam te pomieszczenia zobaczymy. I idziemy wyżej.
A tam przecież szliśmy tędy.
Tak?
No.
Na pewno. A, to pomieszczenie jak pomieszczenie, szczerze.
Tak. Myśmy tędy szli oto moto.
No dobra.
Dobra, jesteśmy na górnym piętrze.
Kolejne pranie powieszone.
Tak. Z tego co widzę, to tam jeszcze było e, strych taki drobny.
No i pełno graffiti popisane.
Tak. Znowu widać urbexowiczów.
Bielsko-Biała. Ale w sumie sobie sami przeczytajcie.
Tu kominek. Z tego co widzę. Swego rodzaju. Tam jakaś rura.
No komin, komin, bo na gaz mi to nie wygląda szczerze.
O!
Chyba.
I właśnie o tym mówiliśmy na dole.
O.
Że trzeba uważać, bo można kilka pięter w dół spaść.
No.
Słyszałeś to? Trzaśnięcie było.
Ja. Nie, dobra, to woda tylko.
Dobra. Wow. Właśnie uchwyciłem moment, kiedy jak się wychyliłem, to reklamówka nagle się przechyliła.
Ohoho.
I to było takie... No przestraszyłem się trochę. Zwłaszcza jak tą tabliczkę widziałem.
Tak.
No mam nadzieję, że to miejsce nie będzie miało miano nawiedzonego budynku.
No. Bo kurde, byśmy tak trafili, że... No. I w ten oto sposób doszliśmy do końca. A tu ciekawe graffiti z łapek. Ale może lepiej tam nie świecić, bo tam już są ten.
To chyba był dach, ale...
E, nie, tu były takie deski, belki poprzeczne, tu nie było dachu. Tu był taki tarasik.
Aha. O.
Dobra, chodźmy. Ale widać, że niestety, ale budynek spłonął.
Znaczy no nie spłonął, bo gdyby spłonął, to by go nie było, bardziej został podpalony.
No tak, masz rację, Jotomoto. Masz rację. A to przechodzimy do drugiej części. W sumie, o, właśnie takie, właśnie takie były belki tam zrobione.
A rzeczywiście, no bo tu tak samo jest zrobione. O.
Okej. No. Ło.
O, graffiti jak graffiti.
Tak. No, tu jest trzecia klatka schodowa.
O, tapeta pozostała jeszcze.
No.
Fototapeta dokładnie.
Eee.
O.
Ło, ale pusta przestrzeń. No właśnie, tak spaść dwa piętra w dół by było niemiło.
To tam na prawo idziemy. Znaczy pójdziemy prosto i przy okazji na lewo zobaczymy wszystkie pokoje, jak wyglądają. Albo przejdziemy przez jeden.
No tu jest taki łącznik w sumie. I ostatnie pomieszczenie. To przez chwilę myślałem, że jest krecik. <laughs> To jest wyrwana tapeta. No.
Ale kurde, po tej e, tabliczce już się tak miło nie zrobiło.
Śniegiem pada. To jest klimacik tego budynku.
No, znowu jesteśmy w głównym holu. A ja to moto.
Tak.
<laughs> Chodź tu na chwilę.
O.
To ciekawe co.
Wow, ale ładne graffiti. No, to mnie...
To ciekawe.
No, budynek jest olbrzymi, no to nie dziwię się, że niektóre osoby albo napiszą jakieś bazgroły, a niektóre to czasami talent mają.
Tak.
Czasem.
Czasem. Tam po tamtej stronie widziałem właśnie, że tu całkiem niezłe graffiti jest z dwa dziewiętnaście. Czyli dwa lata temu było.
Ale nie ma widać, czyli autor jest anonimowy, jak to widzę. A nie, coś tu jest napisane. Bo czasami jak się narysuje jakieś ładne graffiti, to na dole pisze autor od razu najczęściej.
Ciekawe.
Ale nie pod każdym.
I oto moto. Kolejne znalezisko.
O. Dobra, no. No fantazja. Fantazja, znaczy się no, nie to, że to popieram, ale wow, wow, wow. No dobra.
No i doszliśmy do drugich schodów. No i jak możecie zobaczyć, tu tak samo jak po drugiej stronie jest ten długi korytarz łączący wszystkie pokoje.
O, patrz, przedłużacz. Ale bez kabla. I bez pstryczka. <laughs>
O, a tu już ściany nimo.
O.
O! Patrzeć pod nogi zapomniałem.
I śnieg. No bo mamy zimę, grudzień.
Śnieg. Dokładnie. O, a tu kolejne te świeczniki widzę.
I kolejny pentagram.
O.
Ale takie bardziej już wyskrobane.
Ale to chyba jest jakiś kogoś podpis, mi się wydaje.
No chyba tak.
Bo to tak wygląda, jakby to było specjalnie zrobione. I to w dwóch miejscach to to musiał być podpis. No jak to Mówiłem, no nic nie ma.
Czy to jest pomieszczenie bez drzwi? A nie, myślałem.
Nie. Nie, to jest ostatnie pomieszczenie.
<laughs> Jest tam, są tam drzwi widoczne.
Tak. No i znowu trafiliśmy do, na główną klatkę.
Do punktu wyjścia.
Dokładnie. Możecie zobaczyć sobie, jak tu jest wysoko. Jakie ciekawe. No to nie wiem. Jak próbujemy?
Można spróbować.
Dobra.
Odsunę ci się? Dałeś radę.
Dobra, wejście do prostych nie należy.
Ciekawe jak to wygląda, no kurde, no fest mnie ciekawi.
Ale się udało. Podaj latarkę.
Aha, ja tu też muszę wejść. To czekaj, swoją odstawię. Trzymaj.
O! Żeby się nie... Żeby nie spaść. Tylko. No i jesteśmy nad szybem windy. Aktualnie. O! O kurcze. Seba, Wicia, Bartuś i Agatka.
I co tam jest?
No. Tu widać były kominy wentylacyjne. No i jak widzicie, budynek jest taki bardziej prostokątny. No i jak już mówiliśmy, dzieli się na trzy segmenty. Pierwszy jest tam, drugi jest tu, na którym stoimy, a trzeci jest tam. Prawy i lewy segment, one są symetryczne.
Wow. Może zgaszę latarkę.
Właśnie lepiej zostaw zapaloną moim zdaniem, szczerze.
Ale widoczki są świetne. Zaraz ci poświecę. Widoczki są niesamowite. No, a tu jest przepaść. W dół. Ale widać, przyroda zabiera co swoje.
No tak. Więc ciekawe, czy wejście było dalej takie same? Czy było kiedyś inne? Bo jak widzę...
Nie, tu chyba była drabinka, mi się wydaje.
Ciekawe, czy ją usunęli właściciele tego budynku, czy złomiarze.
Nie wiem, może zabrali, żeby tu nikt nie wchodził. Albo mogli być to złomiarze. No i mamy świąteczny akcent, choineczka. Wow.
A tam komuś światła biją z choinki w oddali w bloku.
O.
Widzisz? O. <laughs> Świąteczny akcent.
Dobra.
Dzisiaj mamy osiemnasty. Tak?
Dzisiaj mamy dwudziesty.
dwudziesty, no to pomyliłem. No i film pewnie wyląduje na święta.
No.
A to... Jak wy to oglądacie, to życzymy wam wesołych świąt.
Dobra. Widzimy się na dole. I to by było na tyle w tym materiale. A jeszcze z racji zbliżających się świąt życzymy wam zdrowych, spokojnych, no i wesołych świąt,
Hm, wesołych. Nic dodać, nic ująć. Spędzajcie czas z rodziną. Napiszcie w komentarzach, jakie miejsca polecacie. To jest można
do których e, mo- możemy się ubra- wybrać.
wybrać. <laughs>
<laughs> Tak, e, piszcie w komentarzach, bo właśnie nam się już tutaj kończą miejsca. Możecie nam podać jakieś fajne, jeśli chcecie, żebyśmy się gdzieś wybrali. No i co?
Do zobaczenia w następnych materiałach.
Tak, trzymajcie się, do usłyszenia.
Pozdro.
Cześć.